Rezerwat Majdan 865 do końca. No i tu jego mokra część. Łęgowa, zalewana. Bo na tych 50 hektarach chronionych jest też część wyższa, grąd. Niedużo wyższa, taki grąd niski. A tutaj zalewana. Myślałem, że dojdę dalej troszeczkę w środek, ale tu trzeba się zatrzymać. I jeszcze jedno miejsce, trochę suchsze, ale też w olsowym lesie. Te olsze są duże, bo rezerwat jest od 30 lat, od 1990 roku. Ponad 50 hektarów. No nie dużo ponad, ale zawsze to jest kawałek chronionej przyrody. I od razu chce się głębiej oddychać. I od razu jest fajniej. Chyba takie same zdanie mają zwierzaki, bo ścieżki wydeptane, pełne tropów. A rezerwat to jest pozostałość po Puszczy Stromeckiej. Kiedyś kolosalne tereny leśne między Wisłą a Pilicą, a teraz tylko pojedyncze wyspy chronionej przyrody. Jeszcze spojrzenie na strumyk. Ciekawe, czy on znajdzie swoje ujście w Pilicy, bo ja teraz tam się przemieszczam.